Sponsorem programu jest Orlen.
Twoim zdaniem już w tej ostatecznej rozgrywce, w tym finale na 50 metrów kraulem, wygrywa ta, która jest najlepiej przygotowana fizycznie, czy jednak ta, która ma najmocniejszą głowę? No, jest jedna liderka, <laughs> Sara Sjöström się nazywa, tak? Ona tych medali, jak zerknęłam w jej tabelkę, no to ma 100 kilka, jeżeli chodzi tylko i wyłącznie o najważniejsze imprezy rangi mistrzowskiej.
Mhm.
No więc pewnie tu jedno i drugie, tak? Ale jeżeli chodzi o resztę stawki.
A ja myślę, że to jest połączenie przygotowania, ale też przygotowania fizycznego i mentalnego. Nigdy nie wygramy tylko głową albo tylko przygotowaniem fizycznym. Ludzie, którzy znajdują się w finale Mistrzostw Świata czy Igrzysk Olimpijskich, są fenomenalni, ale tam trzeba mieć to coś, żeby połączyć to w całość.
A jak siedzicie w tym callroomie, czyli w tym takim małym pokoju już przed wywołaniem was na pływalnię, gdzie już wszyscy was widzą, to jest jakaś taka gra mentalna, jakieś takie spojrzenia, <laughs> przymrużenie oka, czy że niektóre, nie wiem, patrzą w podłogę i zamykają się w swoim świecie, a inne z kolei obserwują rywalki. Jak to wygląda?
A to zależy. Na pewno czuć taką atmosferę nerwową, ale myślę, że w tym callroomie żeńskim już nie ma takich jakby zagrywek nietaktycznych. My wszyscy, tak naprawdę ja mam bardzo dużo znajomych. Te dziewczyny, które ze mną się ścigają, są też moimi przyjaciółkami i my się świetnie dogadujemy, ale w callroomie, no wiadomo, każdy trenuje, każdy oddaje swoje serce i każdy chce wygrać. I to jest po prostu czysta rywalizacja. Ten, kto jest lepszy, lepiej przygotowany, który lepiej to zniesie, zniesie tą presję, którą nakładają na nas inni ludzie, którzy nakładamy na siebie sami. Kto to zniesie lepiej.
Masz jakieś takie swoje sprawdzone metody, rutynę właśnie, którą wykonujesz tuż przed startem? Czy jesteś w słuchawkach, czy słuchasz jakiejś muzyki, czy coś sobie myślisz, medytujesz, afirmujesz?
Mhm.
Jak to wygląda?
A to zależy. Zależy, jakie mam emocje, bo nie każdy start jest taki sam. Czasami jestem bardziej zdenerwowana, czasami jestem za bardzo rozluźniona. Także wiem, jak podkręcić moje emocje albo je obniżyć. Tego się nauczyłam przez lata uprawiania tego sportu. Ale to nie jest to, że muszę coś zrobić, że to działa, to jest moja rutyna. Nie, rutyna się zmienia, trzeba się adaptować do konkretnej sytuacji.
Czyli już tak dobrze znasz siebie, swoje emocje, że po prostu wiesz w konkretnej sytuacji, co zrobić, żeby to zadziałało.
Może nie idealnie, bo jestem tylko człowiekiem, ale staram się poznawać swoje ciało i pomagać sobie, żeby jak najlepiej potem startować na zawodach.
Czy podczas tego krótkiego dystansu jest miejsce na jakikolwiek błąd? Czy ty podczas Mistrzostw Świata w Dausze w kolejnych wyścigach popełniłaś jakikolwiek błąd?
Szczerze zależy od rywalek. <laughs> Na Mistrzostwach Świata nie było tam miejsca na żaden błąd, bo jak było widać, całe tak naprawdę miejsce na podium zamknęło się w mniej niż tak, 23,95, także to chyba był najszybszy finał na Mistrzostwach Świata.
23,95.
Tam nie było miejsca na błąd. Tam trzeba było popłynąć swoje i myślę, że tak zrobiłam. No ale jak jestem na innych zawodach, gdzie nie ma aż takich presji, nie ma takich zawodniczek, no to wiadomo, czasami skoczę źle, coś się nie złączę rąk po starcie, a wygram, prawda? Także to zależy.
Sponsorem programu był Orlen.